Jonatan Dunkel. Apokalipsa. Proroctwa Pisma Świętego o czasach końca. Wydanie dziewiąte. Warszawa dwa tysiące piętnaście. Czyta Jan Tuzin.
Rozdział pierwszy. Nasze czasy w proroctwach. Nasze czasy są bez precedensu. Wydarzenia o globalnym znaczeniu nigdy nie postępowały w takim tempie. Ich zbieżność z proroctwami Biblii o czasach końca nigdy nie była aż tak uderzająca. Rozpadł się ateistyczny kolos. Niektóre z jego byłych satelitów wiodą dziś prym w zaprzęgu papiestwa, a ich nowo wybrani przywódcy zamiast do Moskwy śpieszą do Watykanu ze swoją pierwszą wizytą. Papiestwo jeszcze pół wieku temu było prawie bez znaczenia. Wyrosło one za pontyfikatu Jana Pawła drugiego i Franciszka pierwszego na moc, z którą liczy się świat, podobnie jak w średniowieczu. Dzięki technologii satelitarnej i internetowi ważniejsze wydarzenia można obserwować na bieżąco. Jeden z prezydentów U S A wyznał, że o niektórych sprawach szybciej dowiadywał się za sprawą telewizji C N N niż od C I A. W zakresie wymiany informacji podobną rolę odgrywa internet, którego sieć oplotła całą planetę. Układy scalone, światłowody, lasery, komputery, faksy i modemy zwiastują scalenie świata, które do niedawna wydawało się utopią. Media stały się ważnym czynnikiem geopolitycznym. Timothy Ash z pisma Independent słusznie zauważył, że to transmisja wydarzeń w Polsce przyspieszyła demokratyczne przemiany w Europie Środkowej i Wschodniej. Ash zwrócił też uwagę na ich mroczną stronę. W rękach globalnego, totalitarnego systemu mogą posłużyć, aby zawładnąć sercami i umysłami ludzi na wszystkich kontynentach. Czy taka orwellowska wizja stanie się rzeczywistością dwudziestego pierwszego wieku? Koalicja narodów pod przywództwem U S A w Kuwejcie, na Bałkanach, w Afganistanie, w Iraku, ekspansja NATO oraz Unii Europejskiej, międzynarodowe traktaty handlowe zwiastują nadejście globalnego systemu. Wielu wygląda go z nadzieją na lepsze jutro, ale Biblia przestrzega przed jego totalitarną naturą. Na międzynarodowej arenie pozostała jedynie superpotęga militarna, Stany Zjednoczone, która przemawia coraz bardziej autokratycznym tonem, zwłaszcza od jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku. Czy U S A staną się wielkim bratem? Kto je wesprze w tej roli? Czy papiestwo? Kiedyś taka unia byłaby niemożliwa. Jakiś czas temu prasa odkryła istnienie sekretnego przymierza między U S A i papiestwem, którego celem jest nowy porządek świata zapowiedziany w Księdze Apokalipsy.
Zbigniew Brzeziński, przewodniczący Międzynarodowej Organizacji Trilateral Commission, powiedział, że jeszcze za życia tego pokolenia ujrzymy globalny rząd. Taki system jawi się jako rozwiązanie licznych problemów świata. Ale czy tak będzie? Czy czeka nas pokój i bezpieczeństwo? Czy raczej ograniczenie wolności i prześladowania mniejszości, jak to zapowiada Księga Apokalipsy? W Biblii znajdziemy zapowiedź eskalacji zainteresowań nadnaturalnymi fenomenami w czasach końca. Zjawisko to trudno przeoczyć. Prezydenci radzą się astrologów, a politycy przybyszów z zaświatów. Największe pisma, programy telewizyjne, a nawet filmowe hity opowiadają o aniołach, objawieniach maryjnych i porwaniach przez U F O. Państwowe szkoły uczą jogi, ignorując jej religijne podłoże. Czasopisma poświęcają szpalty horoskopom, a znak zodiaku wymienia się w biografiach znanych ludzi, jakby był cechą osobowości. Młodzież pasjonuje się książkami i grami wprowadzającymi w świat okultyzmu. Zabobon nie przeżywał takiego rozkwitu od upadku dawnego Babilonu. W obliczu zwiedzeń ostaną się tylko ludzie odważni i miłujący prawdę. Pismo Święte zapowiada, że w czasach końca diabeł rzuci na ten świat największe zwiedzenia. A ów niegodziwiec przyjdzie za sprawą szatana z wszelką mocą wśród znaków i rzekomych cudów i wśród wszelkich podstępnych oszustw wobec tych, którzy mają zginąć, ponieważ nie przyjęli miłości prawdy, która mogła ich zbawić. I dlatego zsyła Bóg na nich ostry obłęd, tak iż wierzą kłamstwu, aby zostali osądzeni wszyscy, którzy nie uwierzyli prawdzie. Drugi list do Tesaloniczan, rozdział drugi. Zwiedzenia są wymierzone głównie w wyznawców Boga, który je dopuści, aby pomóc ludziom podjąć decyzje, od których zależy nasze zbawienie. Nadchodzi przesiew wśród wierzących ludzi. Czy zastanie cię po właściwej stronie? Łatwiej dokonać wyboru, kiedy wiemy, co jest przed nami. W tym celu Bóg dał dwie księgi prorocze, które zapowiadają te wydarzenia. Księgę Daniela w Starym Testamencie oraz Apokalipsę w Nowym Testamencie. Zapoznajmy się z nimi dokładnie, aby wiedzieć, co nas czeka. Czym jest Apokalipsa? Księga Apokalipsy zapowiada na czasy końca taką panoramę wydarzeń, jaką oglądają nasze oczy, co przekonuje, że żyjemy w tym okresie. Znajdujemy w niej nie tylko proroctwa o przyszłości, ale również odpowiedzi na pytania, które nurtują ludzi myślących, szukających prawdy i sensu życia.
Na pozór głównym tematem Apokalipsy są bestie i antychryst, ale faktycznie jest nim objawienie Jezusa Chrystusa. Księga Apokalipsy, rozdział pierwszy. W czterystu czterech wersetach Księgi Apokalipsy imię Syna Bożego pojawia się w różnych formach dwieście pięćdziesiąt razy, co czyni ją najbardziej chrystocentryczną księgą Pisma Świętego. Apokalipsa obfituje w symbole. Większość z nich pochodzi ze Starego Testamentu, do którego apostoł Jan poczynił w Apokalipsie ponad sześćset aluzji. Symbole sprawiają, że nie można zrozumieć zawartych w niej proroctw bez dobrej znajomości Starego Testamentu. Kto pomija ten kontekst i pojmuje te symbole literalnie, nie pozna sensu proroctw Apokalipsy. Wielu próbuje je interpretować przez pryzmat wydarzeń, o jakich donoszą media. Przy pomocy takiej gazetowej interpretacji wczytują aktualne wydarzenia w proroctwa, wprowadzając w błąd siebie i innych. Wyjaśnienia symboli z Apokalipsy musimy szukać w samej Biblii, jeśli chcemy je prawidłowo rozumieć. Proroctwa zawarte w Apokalipsie obejmują całą historię zbawienia, od czasów apostoła Jana aż po zakończenie Sądu Bożego, ze szczególnym akcentem na czasy końca. W Piśmie Świętym tylko Księgę Daniela cechuje podobna ciągłość w zapowiedzi następujących po sobie wydarzeń religijno-politycznych. Te księgi są ze sobą powiązane. Księga Daniela kończy się błogosławieństwem, zaś Apokalipsa zaczyna się od błogosławieństwa dla tych, którzy studiują Boże proroctwa. Błogosławiony ten, który czyta, i ci, którzy słuchają słów proroctwa i zachowują to, co w nim jest napisane. Czas bowiem jest bliski. Księga Apokalipsy, rozdział pierwszy. Ciągłość w chronologii wydarzeń przepowiedzianych w tych dwóch księgach odróżnia je od innych pism biblijnych. Na przykład zapowiedzi zniszczenia Babilonu znalazły wypełnienie w upadku tego miasta, ale stanowią one również typ, który znajdzie wypełnienie w duchowym Babilonie, czyli religijno-politycznym systemie czasów końca. Zapowiedź zniszczenia Tyru miała lokalne wypełnienie w upadku tego miasta, ale król Tyru był również typem symbolizującym los szatana. Porównaj Księgę Ezechiela, rozdział dwudziesty ósmy. Z kolei w Ewangeliach mamy zapowiedź Jezusa o zniszczeniu Jerozolimy, która odnosiła się również do czasów końca. Tak więc podczas gdy w pismach Izajasza, Jeremiasza czy Ewangeliach mamy do czynienia z proroctwami klasycznymi, które mogą mieć podwójne wypełnienie, to proroctwa z Księgi Daniela i Apokalipsy zapowiadają wydarzenia jako ciąg chronologiczny, dlatego mają tylko jedno wypełnienie. Apostoł Jan spisał Księgę Apokalipsy pod koniec panowania cesarza Domicjana w czasie pobytu na wyspie Patmos, gdzie został zesłany za wiarę w Chrystusa.
Nic dziwnego, że głównym celem jego księgi jest zachęta i pociecha dla prześladowanych wierzących wszystkich czasów, aby wytrwali w prawdzie mimo trudności. Pan Jezus nie kazał Janowi pieczętować wszystkich proroctw Apokalipsy, gdyż miały być aktualne dla każdego pokolenia, podtrzymując i inspirując wierzących aż do powtórnego przyjścia Chrystusa. Jezus ukazał apostołowi Janowi w wizjach, co ma stać się potem. Apokalipsa, rozdział czwarty. Proroctwa w Apokalipsie zapowiadają wydarzenia od czasów apostolskich do końca świata. Podobnie te z Księgi Daniela obejmują dzieje od czasów tego proroka aż do końca świata. W swej książce koncentruje się na proroctwach o czasach, które są przed nami. Znajdziemy w nich opis Bożych zamiarów, a także odsłonięcie strategii Księcia Ciemności, o której ludzie wiedzą niewiele, gdyż mało kto zna proroctwa Księgi Daniela i Apokalipsy. Dzięki ich treści wiemy, dokąd zmierza świat, a także ujrzymy swoje zmagania w kontekście duchowego boju między Lucyferem i Chrystusem.